Epoka serca, epoka otwartego serca. Każde pokolenie miało i ma przed sobą jakieś ważne wyzwania. Naszego dotyczy głęboka, wszechstronna transformacja, zupełnie zmieniająca nas, system funkcjonowania naszej rzeczywistości. Szybki rozwój techniki nie może pozostawić za sobą w tyle rozwoju wewnętrznego człowieka, a ten rozwój polega na pozyskiwaniu kompetentnych, aktualnych, zgodnych z prawdą informacji i coraz większym docenianiu uczuć, prawa każdego do szczęśliwego życia. Ten cel trzeba po prostu zrealizować. Wiemy, że człowieka serce wytwarza o wiele silniejsze pole elektromagnetyczne niż jego mózg. Okazuje się, że serce przetwarza docierające do niego impulsy, informacje, wysyła je do mózgu, wpływa na efekty jego pracy. Jednak nie tylko o siłę pola elektromagnetycznego serca chodzi. Jest ono symbolem wartości, które powinny być fundamentem życia, uniwersalnych praw postrzeganych przez każdego w życiu i przestrzeganych. Rozwój cywilizacji to zmierzanie do coraz większego doceniania miłości, dobra, przyjaźni, uczenie się współodczuwania, tworzenia więzi opartych na czystej energii, nawiązywania pozytywnych relacji ze wszystkim, co stanowi naszą rzeczywistość. Już rozpoczęła się epoka serca, bo wielu ludzi to zrozumiało, wprowadziło i wprowadza te wartości w swoje życie. Mimo panującego teraz chaosu, zmian transformacyjnych w ludziach i na ziemi, upadania autorytetów, weryfikowania dotychczas akceptowanego systemu wartości, trzeba kreować pozytywny ciąg dalszy naszego życia. Pomocne jest w tym zrozumienie funkcjonowania tego niezwykłego świata, jakim jest ten nazywany niematerialnym. Jego relacji z tym nadal nazywanym konkretnym materialnym. Nie do końca chodzi o wiedzę akademicką, bardziej o tę nieweryfikowalną, nie lubiącą schematów, rządzącą się swoimi specyficznymi prawami, aktualizacją tego wszystkiego, co do tej pory rozumieliśmy jako naszą prawdę i widzenie rzeczywistości.
Epoka Serca. Zawarte w książce pod tytułem Otwarte serce teksty przekazów zwracają się do nas o niepoddawanie się, niewątpienie w swoje możliwości kreowania pozytywnego życia i siebie. Teksty zawarte w tej książce wręcz namawiają nas do szybkiego dokonania w sobie już teraz przekodowania, przeprogramowania zmieniającego jakość naszego życia, również wpływającego na jego długość. Trzeba zrozumieć, trzeba się przede wszystkim dowiedzieć, jak funkcjonują prawa uniwersalne, nazwane niematerialnymi i jakie one mają relacje z tym, co dzieje się w naszym konkrecie. Trzeba zrozumieć siebie trochę inaczej, spojrzeć na siebie i swoją rzeczywistość. No i oczywiście uczyć się cały czas w sobie programu niepoddawania się. Fragment z książki. Kto jest mistrzem? Człowiek potrafiący podejmować wyzwania, wyczuwający, jakimi metodami je najlepiej realizować. Człowiek wyczuwający przeciwności, wiedzący, jak w stosunku do nich się zachować. Mistrzem jest osoba wiedząca, że milczenie jest najlepszą z możliwych form reagowania na to, co jest jemu przeciwstawne. Czasami trzeba poczekać cierpliwie na uformowanie się decyzji, bo potrzebny jest czas na optymalne jej zadziałanie. Czyli mistrz pozostawia poza sobą denerwowanie się, niecierpliwość, bo wie, że sprawy układają się tak, jak mogą układać się teraz najlepiej. Mistrz poszukuje pozytywnej energii, operuje miłością. On wie, dzięki czemu jest szczęśliwy, że zawsze jest ciąg dalszy danej sprawy, jakiegoś zagadnienia, bo wciąż docierają do nich kolejne informacje, impulsy, siły je udoskonalające. Mistrz jest szczęśliwy, bo wciąż oczekuje na doskonałość. Wie, że ona będzie, nigdy nie kapituluje, nie poddaje się, nie nazywa tego, co się stało, nieszczęściem. On stara się zrozumieć tego powody, poszukuje możliwości tego pozytywnego kontynuowania.
Mistrz zastanawia się, co faktycznie potrzebne jest aktualnie jego ciału, życiu. Mądrze traktuje swoje ciało, czyli reaguje na jego sygnały, szanuje wolę cząstek jego materię stanowiących. Mistrz wie, że każda cząstka ciała powinna funkcjonować w tej samej energii i wibracji, otrzymywać takie same impulsy, informacje. Ludzie wpadli w pułapkę nieaktualnej, zafałszowanej energii. Oni też fałszują materię. Ludzie muszą wyjść z tej pułapki, w inną przestrzeń sięgnąć. Trzeba uświadomić sobie swoją indywidualność, opowiadać się za prawdą, która w was się toczy, tworzy, funkcjonuje, do was dociera. Trzeba minimalizować wszelkie manipulowanie prawdą. Po to rozwijacie się wewnętrznie. Nie można energii, do której się dociera, fałszować, nawet jeśli by na ziemi ludzie mistrzostwo w tym względzie osiągnęli. Nie ma po co grać w tę grę, bo boli. Mistrz chce wiedzieć, co w nim zachodzi, co dla niego jest najbardziej wskazane.